Witam Was w pierwszych bookmasach na tym kanale. Dzisiaj zaczynamy ten maraton grudniowy publikacji filmów. Długo zastanawiałam się nad taką formą, ponieważ są to dość częste publikacje i dużo nagrywek, a ja cały czas uczę się tego YouTube'a i montowania filmów, więc nie wiem, jak mi się to uda czasowo. Dodatkowo w grudniu zaczynają mi się już pewne zaliczenia na studia, więc tego czasu muszę również przeznaczyć sporo na naukę, ale zdecydowałam się zaryzykować, ponieważ chciałam spróbować tego formatu. Tylko że u mnie filmy będą pojawiały się co 3 dni, zaczynając dzisiaj od 4 do 25 grudnia i myślę, że będzie to godzina 19, przynajmniej takie są wstępne plany. Jak coś się będzie zmieniało, będę Was informowała na Instagramie. Na Instagramie również wrzuciłam Wam rozpiskę tych filmów, którą Wam tutaj teraz pokazuję, więc możecie sobie dokładnie zobaczyć, w jakie dni będą się pojawiały filmy. A jeżeli chodzi o to, jak chcę, żeby te filmy wyglądały, to za bardzo nie mam kalendarza adwentowego, tak jakby. Moim jedynym kalendarzem adwentowym jest książka Christmas Wishlist, o której mogliście już słyszeć na moich poprzednich filmach albo w ogóle z książkowych social mediów, bo było o niej naprawdę głośno. Ta książka cały czas znika z księgarni, przynajmniej przed grudniem. Ludzie kupowali ją masowo, ja też ledwo zdążyłam z kupnem jej, właśnie żeby zdążyła mi przyjść tutaj na bookmasy. Jest to książka, która jest właśnie w formie kalendarza adwentowego i ma stronę na każdy dzień grudnia. I właśnie chcę, żebyśmy sobie w każdym filmie czytali po 3 rozdziały tej książki. I to będzie taki blok w tych filmach, w których właśnie będę czytała tą książkę. Będą filmy o normalnej tematyce, jak na przykład reading vlogi albo podsumowanie roku, bo już zbliżamy się do końca roku i właśnie będę chciała, żeby te filmy zostały w takiej normalnej formie, a ten akcent świąteczny właśnie będzie podczas czytania tej książki. Również będziemy chodzić na jakieś targi, najprawdopodobniej bożonarodzeniowe w Poznaniu. Może pójdę też na łódzkie, zależy jaki będę miała czas w momencie, kiedy będę w Łodzi, ale to są takie wstępne plany. Nie chcę Wam też za dużo zdradzać, sama też za dużo jeszcze nie wiem, bo nie poplanowałam tego aż tak dokładnie. Głównie będę się skupiała tutaj na tej książce. Po każdych 3 rozdziałach będziemy sobie omawiali moje odczucia do tej książki. Nie będę za dużo Wam spoilerowała, bo jednak zachęcę Was do przeczytania jej, ale będę Wam po prostu po każdych 3 rozdziałach mówiła, czy mi się ta książka podoba, czy coś się zmienia, jeżeli chodzi o moje odczucia, więc tak to będzie wyglądało.
Jeżeli chodzi o fabułę tej książki, to mamy tutaj Ginger, która uwielbia święta i wszystko, co ze świętami związane. Co roku przyjeżdża do swojej przyjaciółki, do jej domku rodzinnego w Aspen i tam spędza wraz z jej rodziną święta i cały ten okres przedświąteczny. Co roku te święta wyglądały tak samo, były takie same zwyczaje, taki sam klimat. W tym roku jednak pewna rzecz się zmienia i do Aspen przyjeżdża starszy brat jej przyjaciółki, w którym Ginger kiedyś się podkochiwała, ale on od wielu lat nie spędzał świąt w domu rodzinnym, więc Ginger go nie widziała. Przez ten czas oboje się zmienili, nie są już tymi samymi ludźmi i właśnie teraz mają spędzić ze sobą kolejne 3 tygodnie właśnie tutaj w tym czasie przedświątecznym. Nie mogę się właśnie doczekać tej historii, ciekawi mnie, jak tutaj ich relacja zostanie pociągnięta. Ja uwielbiam komedie świąteczne, więc jestem bardzo ciekawa, jak tutaj ten klimat świąt wpłynie na tą relację. Dodatkowo mamy tutaj małą różnicę wieku, chyba około 5 lat. Mamy tutaj komedię romantyczną, Jeden dom, świąteczny klimat i starszy brat przyjaciółki, to Wam powiedziałam. Jeszcze jest Forced Proximity, również bardzo ciekawy motyw, więc będziemy sobie tą książkę właśnie czytać teraz przez całe bookmasy. W dzisiejszym filmie nie będzie się działo za dużo, jeszcze zaraz sobie ubierzemy choinkę, potem dokończę czytanie trzeciego dnia Christmas Wishlist i na sam koniec Wam właśnie podsumuję, jak mi się podobały 3 pierwsze rozdziały, więc zapraszam Was do oglądania reszty tego filmu. Skończyłam właśnie trzeci rozdział i trochę Wam teraz opowiem o moich pierwszych wrażeniach po tych pierwszych rozdziałach. Dopiero teraz tak naprawdę przy tym trzecim rozdziale mam problem z tym, żeby nie sięgnąć po kolejne rozdziały.
Ten trzeci zakończył się w taki sposób, że już chcę wiedzieć, co się będzie działo dalej, ale problem tej książki polega na tym, że właśnie muszę się wstrzymać i mam wrażenie, to też buduje takie napięcie jeszcze większe, więc mimo wszystko jestem z tego powodu zadowolona, ale od początku opowiem, co się mniej więcej działo w tych trzech pierwszych rozdziałach. Na początku Ginger dostaje wiadomość od swojej przyjaciółki, że tym razem nie z nią jedzie do domku do Aspen, tylko przyjeżdża po nią Wes i wtedy też Ginger dowiaduje się, że Wes również będzie na świętach razem z nimi. A spotykają się po raz pierwszy od 6 lat, więc nie wie za bardzo, jak ma się zachować w swoim towarzystwie. Oboje w sumie nie wiedzą. I tu mi się bardzo podoba, bo to jest widoczne i to jest widoczne przez wszystkie te trzy rozdziały. Oni cały czas nie wiedzą za bardzo, jak ze sobą rozmawiać i to mi się podoba, według mnie zostało to bardzo dobrze napisane. W kolejnych rozdziałach są już w domku w Aspen i Wes cały czas jest dość oschły dla Ginger. W sumie nie ma między nimi jakichś dużych interakcji. Była jedna i to mogliście widzieć na filmikach. Ten taki moment, kiedy bardzo się ekscytowałam czytając, to był moment, kiedy Ginger weszła do łazienki, kiedy był w niej Wes, po prysznicu, przykryty tylko ręcznikiem. I tu mi się właśnie ta scena bardzo podobała, ponieważ Ginger jest taka pyskata w stosunku do Wesa. I lubię właśnie takie otwarte bohaterki, że nie jakieś szare myszki, tylko właśnie potrafiące powiedzieć, odgryźć się właśnie chłopakowi, kiedy daje im jakieś uszczypliwości, a właśnie Ginger taką bohaterką jest i tutaj przez to mi się bardzo spodobała jej postać. Bardzo ją polubiłam właśnie przez ten jeden fragment i mam nadzieję, że będzie takich więcej, bo mi się w niej naprawdę to podoba. Ale generalnie między tą dwójką później już większych interakcji nie było. Właśnie tutaj jeszcze pod koniec. Tu nie chcę Wam zdradzać mimo wszystko, ale tutaj pod koniec właśnie była taka jedna interakcja i właśnie przez tą interakcję chcę czytać dalej i już się nie mogę doczekać, jak to zostanie dalej rozwinięte. Cała ta książka jest napisana dość prostym językiem, co jest typowe dla komedii romantycznych, a już tym bardziej tych świątecznych. Dodatkowo autorka pisze w bardzo przyjemny i zabawny sposób, co umila mi czytanie tej książki, a krótkie rozdziały zdecydowanie to przyspieszają, bo mają one tak około 15 stron, więc bardzo mało. A ja jestem ostatnio przyzwyczajona do dłuższych rozdziałów, więc to jest taka miła odmiana właśnie na taki odpoczynek. Właśnie mam wrażenie, że ta książka będzie mi bardzo umilała te okołoświąteczne wieczory i tym samym bookmasy. I już się nie mogę doczekać, jak to się rozwinie dalej. Jak na razie jestem nią zachwycona i mam nadzieję, że tak zostanie. I to by było na tyle w tym filmie. Wyszedł on dość krótki, ale taki też planowałam, bo chciałam, żeby był on bardziej informacyjny i chciałam Wam opowiedzieć więcej o tej książce, którą będziemy wspólnie tutaj czytać. Jeszcze tylko wspomnę, ponieważ na początku chyba zapomniałam, na TikToku zrobiłam sobie takie małe grudniowe wyzwanie, w którym będę codziennie od 1 do 31 publikowała materiały.
Z wyjątkiem weekendów. Weekendy chcę sobie odpocząć, więc pojawiają się one tylko w tygodniu i tam Was zapraszam. Tam pojawiają się raczej materiały ogólnie około książkowe, nie tylko świąteczne, więc będą tam się pojawiały różne te materiały. A tutaj też Was zapraszam do śledzenia kolejnych bookmasów. Kilka sobie zaplanowałam i mam wrażenie, że naprawdę będą one dość ciekawe. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego.